Panie Marku, skąd pomysł, żeby postawić taki obelisk i w ogóle ten skwer strażaków tutaj w tym miejscu w Pile?
Pomysł zrodził się około roku temu po obchodach Dnia Strażaka. Okazuje się, że w przestrzeni publicznej naszego miasta nie ma takiego miejsca, które byłoby poświęcone tej grupie zawodowej braci strażackiej. Różne grupy zawodowe w mieście mają swoje miejsca, obeliski, ronda, charakterystyczne miejsca. A my nie mieliśmy do tej pory. No i stąd zrodził się pomysł, żeby takie miejsce ustanowić i dzięki przychylności władz miasta, a w głównej mierze Rady Miasta, takie miejsce ustaliliśmy, ustanowiliśmy, zostało ustanowione właśnie w obszarze ulicy Wodnej.
Czyli od dzisiaj można powiedzieć, że strażacy będą mieli takie swoje miejsce w przestrzeni miejskiej Piły.
Jak najbardziej. To sobie bardzo cenimy, że niedaleko od komendy ona się mieści, że jest tutaj możliwość postawienia wozów bojowych, w razie jeśli będzie możliwość czy potrzeba zorganizowania uroczystości poświęconej właśnie naszej służbie.
No właśnie, chciałem zapytać o te uroczystości, czyli takie uroczystości strażackie będą mogły się odbywać pod tym obeliskiem.
Jak najbardziej. Są dwa zadania wypełnione. Pierwsze to jest skwer strażaków, to miejsce, w którym jesteśmy w tej chwili, a drugie to jest obelisk z tablicą pamiątkową, przywołującą właśnie sprawę związaną ze strażakami, którzy pełnili na przestrzeni lat służbę na terenie naszego grodu.
Potrzebne są takie obeliski, potrzebne w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy wydaje się, że już jesteśmy w innych technologiach, w innym świecie. Potrzebne są takie głazy, które będą powodowały, że pamięć powróci, że wspomnimy tutaj tych, którzy odeszli, tych, którzy pełnią służbę i tych, których chcielibyśmy kiedyś zachęcić do tej służby.
Jest mi niezmiernie miło z tego powodu, że mogę uczestniczyć w tej podniosłej uroczystości, bo tak uważam, że ta uroczystość odsłonięcia dzisiaj tego kamienia i właściwie kamienia, który stoi w centrum skweru strażaków, pilskich strażaków, jest dla mnie ogromnym zaszczytem. Szanowni Państwo, okres maja to jest, są dni ochrony, to są właściwie takie, takie dni, kiedy świętujemy Dni Ochrony Przeciwpożarowej. Co prawda nasze święto przypada na czwartego maja, ale tak naprawdę dosyć intensywnie świętujemy, świętujemy, świętujemy to nasze święto przez praktycznie cały, cały okres.
Bardzo dziękujemy za wsparcie naszych wspólnych dzieł. Ty masz wiedzę, jak to wszystko.
Wojtem oraz szefem grupy inicjatywnej brygadierem w stanie spoczynku panem Markiem Matruszkiewiczem.
Siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Na komputerze, tablecie i smartfonie. Najnowsze informacje z regionu.